Wiesz jak to jest, w życiu bywa przejebane. Ile razy dobrze chciałem, ile razy dałem plamę, ile razy w życiu upadałem i wstawałem. Życie dobry nauczyciel, widzę więcej niż widziałem. I pamiętaj ziomek, ja się jeszcze nie poddałem. Idę w życiu własną drogą, którą sam sobie wybrałem. Pierdolisz głupoty, ja pierdolę twoje zdanie. Wszystko robię naturalnie, bez pośpiechu, nienachalnie. Popatrz co się dzieje, człowiek traci swą nadzieję. Mówię, nigdy się nie poddam, bo ta wiara jak zbawienie. Nigdy się nie poddam, ale wiecie jak to co dnia. Każdy popełnia tu błędy i znajduje się w kłopotach. Kiedy jest chujowo, wtedy modlisz się do Boga. Kiedy wszystko dobrze idzie, wtedy ważniejsza jest flota. Popatrz na to życie, na trzeźwo, nie na prochach. Tylko nie mów, że pierdolę, wychowałem się na blokach.
Życie nie sielanka, masz deser do śniadanka, to się ciesz, bo mało lat o poranku do śniadania ma już stres. Jak coś zjeść czy zarobić, na śmierć się nie zagłodzi. Coś ukraść przecież musi, to nie fikcja, oczywiście co, łapie go jebana policja. Gdzie sprawiedliwość sens w obietnicach rządowego mistrza, wiadomości z glisza. Ciągłe kataklizmy, gdyby nie sos na lewiźnie, to nie żylibyśmy. Bezrobocie sięga granic, oni mówią nam bez panik, jednocześnie pierdalają. Społeczeństwo biedy stajnie, ładnie, żyj skrajnie, się nie poddawaj bratku, pomyśl sobie Puerto Rico, a my na pięknym statku. W otchłani tego syfu, gdzie na co dzień częsty smutek, państwem rządzą marionetki i to jest kryzysu skutek. Nigdy się nie poddawaj, razem z braćmi sztywna sztama, z fartem dobre mordeczki, logo dzielni szczęścia dawaj. Nigdy się nie poddawaj, nigdy bliskich nie zdradzaj, zawsze pozostań sobą, szatę wzbogacaj ozdobą, miłość, wiara, walka. Szacunkiem bliskich się zdobimy, tych co nam zabrali, wspomniemy i pomścimy. W tym mieście śmierć za młodu nie jest ludziom obca, coraz więcej dusz do nieba odlatuje nam od ostrza. To Kraków, to Polska, Orient 2-4 na dobę. Życie nie sielanka, ty pamiętaj o tym ziomek.
Nigdy się nie podam teraz w hardkorowej kwestii, bo mam dziś o co walczyć, więc naprawdę ziomek, wierz mi, to kilka prywatnych kwestii, więc nie będę wam przybliżał wszystkiego po kolei. Mogę tylko wam pożyczyć, byście do celu dobrnęli cało i zdrowo. Chociaż nie jest kolorowo, globalny kryzys, a ty jak Syzyf zadupcasz, w weekendy ratuje wódka i rośnie twój dług, tak. Znów nagle do luta, tak ci mija życie zgupa w samym centrum Europy, gdzie powinno być tak pięknie, jednak wciąż brakuje floty, ludziom też się pojebało, uczuć ciągle jest za mało, słowa od najbliższych ranią nawet te najtwardsze serca, jednak mocno wierzę w to, że się wszystko poukłada, że przetrwa moja rodzina, że przetrwa PZK banda. Chociaż czasem myśli czarne ogarniają moją głowę, to nie pytam jak tu żyć, tylko dalej robię swoje.
Życie jest przelotne, musisz bawić się, bo je przegapisz. Nigdy nie poddawaj się, do celu dąża trafisz. Przecież nie może być tak, że przegapisz swoją szansę. Cele rozmyślaj rozważnie, stawiaj kroki swe uważnie. A teraz tak na poważnie pomyśl, ile już stracone przez brak motywacji. Wiele marzeń zostało skreślone, każdy wybrał swoją stronę i to jest mu pochwalone, że kierował się nie czyimś złotem, ale swoim słowem. A Azory moim domem, tutaj żyję, tutaj
Nie? Zawsze jedna wiara w jedynego Pana. Przed nim padam na kolana. Na twarzach ludzi historia zapisana. Te słowa, bądź zawsze zdrowa, odbiorcą moja mama. Jak na reklamach życie piękne, uśmiechnięte, niewymięknę. Idę do przodu, choć tu drogi są kręte. Życie zaciska pętle. Jeszcze raz otwarte oczy w każdym momencie. Ewolucja, spójrz w stronę lustra. Życie na poziomie 3 o czwartej, pusta puszka wrzucana do wózka, do rozwiązania jest ta łamigłówka. Tylko popatrz przed siebie, popatrz. Otwórz oczy tu, patrzysz prosto w oczy tu. Życie się toczy tu, masz unikat ziom sztywny jak biały kruk.
Życie to spryciarz, a nie taniec towarzyski. Pamiętaj, możesz przepierdolić w przebiegach rozgrywki. Tequila, balet i dobre cipki, hajs 50-50. Coś pięknego, ale kończy się jak filmy. Ilu takich, co się wozili, się pomylili. Dzisiaj wchodzą z klasą, ale ala wychowawczyni po drugiej stronie. Zamiast wina hajs pada w dłonie, to lotek w Krakowie i pierwszy w Polsce żulioner majątek to rzecz, którą przepierdalasz. Zostaje kilka pamiątek, potomek i wiara, życia przemiana. Niekiedy bolesna jak strata, gwałtowna jak zielona góra. Masakra na kablach, param pam na ranę. Nie gaza, lecz na palm, to boli cię tak man, że nie powiesz ja man, ale się zdarza. Cóż, życie, typie, staraj się grać tak, żeby mieć to, o czym marzyłeś. Matka dała ci życie, przyjaciele, wsparcie, otuchę. Ponoć to pierwsze bez wrogów byłoby nudne. Dwie strony medalu, to nie jest odbicie w lustrze. Graj czysto, albo udław się bublem.
Życia przemiana, ziom jak losu odmiana. Tylko przed Bogiem uklęknę na kolana. Się nie lękaj, nie stękaj, każdy da tu radę. Ty też to ogarniesz, szanuj uliczną zasadę, dam ci radę.
Rób to, co najlepiej potrafisz, podążaj do celu, na chuj w jeden punkt się gapisz. Ej, do wora trafisz, jak nie jesteś charakterny, bezczelny, patrzy na pieniądz, kurwa ty felerny. Po pierwsze, zasada numer jeden, ziomku wspierać, nie na pieniądzach, tylko na szacunku zyski zbierać. Po drugie, zasada też nie okłamywać bliskich. Przewaliłeś brata, wnet upadniesz w piach na cycki. Ktoś dla mnie bliski, coś prawie jak rodzina, gdy potrzeba wsparcie masz, a pizda dupę wypina. Kołysze się lina, czekając na ofiarę. Zaprzedałeś swój skarb, się sprzedałeś czas na karę. Nie pomyślałeś, że przecież czasu już nie cofniesz. Od ciebie zależy, jak kolebkę życia popchniesz. Spotykam koleżkę, zawód budowy technika, drugi steczką na studia, już z rana pomyka. Trzeci w gałę pyka, czwarty woli walki w klatce. Niewielu zostało na co dzień z jointem na ławce. Coraz więcej lat przybywa, perspektywy życia patrzę. By nie zjechać na nieliznę, pilnowałem się od zawsze. Teraz lat 20, szkoła, praca, rap, koncerty. Kierunek obrany, owiany słowem omerty. W wolnych chwilach na melanżach, jointy, whisky, piwa, beczki. Szczęścia w życiu dla rodziny, dobrych ziomków i dupeczki Ema.
Tak właśnie, 1001 nocy baśnie, 2009 rok. Siema to dla mnie niezapomniana chwila. Nikt się nie wychyla, tylko wszyscy ramię w ramię. Beat w uszach, w słuchawkach, tekst na kolanie. Z ulicy raport, pozdrówki swoim braciom. Nie jeden dobry chłopaczyna na wieki się zaciął. Pytanie tylko za co, bo przegiął. Ja sił nie tracąc, do przodu pędzę, jakoś sobie radząc. Z Krakowa głosy mówią o braterstwa mocy. Stop przemocy, ja tam wolę być dobry. Choć są takie momenty, znam wysokie loty. Wania 100 lat za tych, co kiwają głową, za tych, co nie mogą. To jest dzielny logo dla dobrych ziomeczków, wspierające słowo.
Dla dobrych ziomeczków, I te pięć dla chłopaczy, co nie mogą. Spalmy więc, jeśli coś ci się dzieje, to zaciśnięta pięść. Byku, nie martw się, bratnia więź, proste, że bezpiecznie. Dla dobrych ziomeczków i te pięć dla chłopaczy, co nie mogą. Spalmy więc, jeśli coś ci się dzieje, to zaciśnięta pięść. Byku, nie martw się, bratnia więź, proste, że bezpiecznie.
Nie zmieniajmy się nigdy wobec siebie czyści jak łza. Więź bratnia dla nas jak na szargane nerwy, balsam nie do zdarcia. Nie podważaj na to zważka, za swoimi w ogień jak jebana straż pożarna. Rzecz straszna, lecz prawda to nocy chwyta się brzytwy. Ja wyciągnę dłoń do brata, choćbym miał mieć na nie sznity. Każdy kiedyś będzie głową rodziny, każdy ma plany. Nie chciałbym, by dla kogoś krok nieudany był ostatni. Można się sparzyć, można stracić wszystko w moment. Całego życia dorobek na każdej płaszczyźnie życiowej. Każdy wolałby odwrotnie, ale jeśli nie daj Boże, to ziomek tobie pomoże. Szczerze wierzę i nie zwątpię ponownie. Puszczamy w obieg rap dla dzielnic, to prima sort. Musi usiąść lolek, dajcie bledki, wersy prosto z serca osiedli. Dla tych, co za kratami, dla tych, co siedzą tu z nami. Niedługo wszyscy się spotkamy, zrywamy kajdany. Pamiętamy, dasz wiarę, ci co mnie znają, wiedzą doskonale, że za nimi stanę, choćbym nie widział cię mordo. Ładnych lat parę, jestem tym samym typem, jakiego mnie zapamiętałeś.
To dla dobrych ziomeczków i te pięć dla chłopaczy, co nie mogą. Spalmy więc, jeśli coś ci się dzieje, to zaciśnięta pięść. Byku, nie martw się, bratnia więź, proste, że bezpiecznie. Dla dobrych ziomeczków i te pięć dla chłopaczy, co nie mogą. Spalmy więc, jeśli coś ci się dzieje, to zaciśnięta pięć. Byku, nie martw się, bratnia więź, proste, że bezpiecznie.
Dla dobrych ziomeczków wsparcie z całego serca. Ty pomogłeś mi w potrzebie, to ja tobie vice versa. Ta pierwsza zasada, przede wszystkim być w porządku. Nie wiesz jak to wygląda, to dostaniesz oczopląsu. Dla dobrych ziomeczków, co zamknięci za kratami. Ksywy niepotrzebne, pewne, że jesteśmy zawsze z wami. Ponad barierami, niech się wiedzie jak najlepiej. Nigdy nie ma łatwo, ale dasz radę będąc człowiekiem. Co jest dla mnie lekiem, ta, a co mnie tu truje? Jebać tego, co dla współpracy z psami podsłuchuje. Prawda mnie wzoruje, fałsz na bok odkładam fikcję. Braci się nie traci, szanuj wiele, znasz tą definicję. Podstawą rodzina, drugą rodziną współlasy. Lojalni, honorowi zawodnicy ekstraklasy. Nie wielkość masy, ani poziomy siłowe. Nieważne jak wyglądasz, ważne co masz w swojej głowie. Piona też dla chłopaków poza granicami stale. Sam tam byłem trochę czasu, bo tu nie jest lekko wcale. Niczym walec, zrówna wszystko pod nim do płaszczyzny. To rap serca, reprezentant godła tej ojczyzny. Na niej blizny, które znakiem co w życiu przeżyte. Przede wszystkim dobre akcje, a nie historie poryte. Czujesz oddech ulicy, czujesz zapach betonu. Miasto Kraków, blok na bloku, kamienice, setki domów. Tu nie jeden, małolat z pozdrowieniem ślę depesze. Nie jest pracownikiem, nie jest uczniem, woli walisz kiesze. Konkret mocą zazorów dla prawilnych mocna piona. Swój dla swojaków, za to winna być korona. Miłość, nienawiść, dobry i zły wizerunek. Dla braciaków z dzielni piona, dużo zdrówka i szacunek, szacunek, szacunek.
To dla dobrych ziomeczków, bite pięć dla chłopaczy, co nie mogą spalmy pięć, jeśli coś ci się dzieje, to zaciśnięta pięć. Byku, nie martw się, bratnia więź, proste, że bezpiecznie. Dla dobrych ziomeczków, bite pięć dla chłopaczy, co nie mogą spalmy pięć, jeśli coś ci się dzieje, to zaciśnięta pięć. Byku, nie martw się, bratnia więź, proste, że bezpiecznie.